Groza wisi tu w powietrzu tak jak leper. Samoobroną moją będzie wejście wyższy level. Siatki kamer gęste obserwują skutecznie w nocy nasze plemię. Zaznacza w koło swój teren aerozol. Umila atmosferę, kto co nie wiem tu. Ludzi zlepek, banany i klepiący biedę. Od obcych spodziewaj się tego, czego nie chcesz. Zajebce krechę cię wygnie chińskie 7. I teraz módl się, bo łazi takich w kurwę, co mają loty krótkie. A jak ich zdenerwujesz, to ci zamienią sól z cukrem, a zęby z butem. Trochę zgłodniałem, kombinuję jak koń pod górkę. Kebab na cienkim, ale kapy mamy tu najgrubsze. Sos łagodny, bo inaczej srać zawsze muszę. Tu chodzi koleś, zaczepia ludzi w ręce piwo w puszce. Pyta o gościa Lopez, nie kojarzę w ogóle. Osiedlowy monitoring uchwyca miasto, pozakrywane twarze ludzi, co już tu nie zasną. Tutaj całkiem łatwo się wjebać w bagno. Ja nie tonę w tym gównie, bo kurwa nie warto. Osiedlowy monitoring uchwyca miasto, pozakrywane twarze ludzi, co już tu nie zasną. Tutaj całkiem łatwo się wjebać w bagno.
Ja, aha, aha.
Ja nie tonę w tym gównie, bo kurwa nie warto.
Ja. Osiedlowy monitoring znowu nowe kadry chwyta. Proza życia, nie ma nad czym się zachwycać. Mętlik spory, różne sprawy, ich wykaz. Mordo witam, tak tu jest, więc się przyzwyczaj. Wiecznej glorii już zostanie ma ekipa. Masz coś do nich, to lepiej szybko znikaj. Jak kręgosłup, to twardy mam jak tytan, ale wiele osób woli rolę gimnastyka. Ma taktyka nie polega na unikach, ale skacze gdyka, gdy spotykam fanatyka. Zaślepiony może poszukasz optyka, no bo ewidentnie coś ci z obrazu umyka. Wiele może pomóc ocena ryzyka, no bo oprócz ziomów nie jeden bandyta. Czy masz problem, tylko grzecznie się zapyta. Złowroga cisza nastąpiła po krzykach.
Osiedlowy monitoring uchwyca miasto, pozakrywane twarze ludzi, co już tu nie zasną. Tutaj całkiem łatwo się wjebać w bagno. Ja nie tonę w tym gównie, bo kurwa nie warto. Osiedlowy monitoring uchwyca miasto, pozakrywane twarze ludzi, co już tu nie zasną. Tutaj całkiem łatwo się wjebać w bagno. Ja nie tonę w tym gównie, bo kurwa nie warto.
Dzieci na placu zabaw jakiś żul się toczy w oknie. Stróże prawa, co nie patrzą w oczy, chcą mieć gadać o czym, żeby czuć się lepszy. Nie ma to jak patrzeć, gdy ktoś ciebie pieprzy obok. Grupa dziewczyn, co udaje starsze, żeby je zobaczyć, to potrzebny kaszel. Rzeczy ważne w życiu lecą przez palce. Każdy pcha swój wózek w codziennej walce.
Osiedlowy monitoring uchwyca miasto, pozakrywane twarze ludzi, co już tu nie zasną. Tutaj całkiem łatwo się wjebać w bagno. Ja nie tonę w tym gównie, bo kurwa nie warto. Osiedlowy monitoring uchwyca miasto, pozakrywane twarze ludzi, co już tu nie zasną. Tutaj całkiem łatwo się wjebać w bagno. Ja nie tonę w tym gównie, bo kurwa nie warto.
Osiedlowy monitoring, mordo.
Tam.